Cześć! Fajnie, że jesteście. Spróbuję Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić eksperyment, w którym weźmiemy udział wszyscy razem. I to nie mały eksperyment, o nie! Postaramy się dzisiaj razem zmierzyć Ziemię. W jaki sposób to zrobić, skoro nie możemy ruszać się teraz z domu? Cóż, oczywiście nie jest to tak łatwe, jak wziąć globus i sprawdzić, <laughs> jaki ma rozmiar. Musimy skorzystać z czegoś ciekawego dodatkowo. Otóż szczęśliwie nie jesteśmy pierwszymi, którzy próbowali kiedykolwiek mierzyć Ziemię. Ponad 2000 lat temu astronom i matematyk grecki Eratostenes skorzystał ze słynnej już dzisiaj metody, którą postaramy się dzisiaj powtórzyć. Żeby nam się udało, musimy w tym wszyscy wziąć udział razem. Ja nie jestem w stanie z jednego miejsca na Ziemi stwierdzić, jak duża jest ta nasza Ziemia. Potrzebuję przynajmniej jednej osoby więcej, najlepiej kilkudziesięciu albo nawet kilkuset, a niektóre nasze filmy ogląda nawet kilkadziesiąt tysięcy osób. Im nas więcej, tym nasz pomiar Ziemi będzie precyzyjniejszy. A jak to zrobimy? Już Wam pokazuję. Po pierwsze, jak w ogóle zmierzyć Ziemię, prawie że nie wychodząc z domu? Pokażę Wam na przykładzie małego taboretu. Oto taboret, który znalazłem gdzieś u siebie w domu. Chciałbym zmierzyć, jaki jest duży. Teraz będę spryciarzem. Mógłbym co prawda wziąć taką miarkę i pomierzyć wszędzie dookoła, ale powiedzmy, że podobnie jak w sytuacji, kiedy my utknęliśmy w domach i możemy wyjść co najwyżej zaraz koło domu, do parku, do sklepu i niewiele dalej, wyobraźmy sobie, że w podobny sposób jestem w stanie mierzyć tylko zaraz koło tego punkciku, który tu zaznaczyłem. W jaki sposób to w takim razie mogę zrobić? Mogę taki jeden patyczek przyczepić w jednym miejscu na moim taborecie i zaraz koło niego przyczepić drugi. Teraz chciałem skorzystać z jeszcze dwóch rzeczy. Po pierwsze z miarki, po drugie ze słońca. Problem jest taki, że słońce niestety jest po południowej stronie budynku, w którym się teraz znajduję, mojego domu. Moje okna są ze strony północnej, czyli słońca niestety do dyspozycji nie mam. Postaram się trochę oszukać. Przyniosłem ze sobą takie oto słońce, <laughs> czyli lampę budowlaną. Bardzo, bardzo jasną. Postawię ją w tym miejscu. Teraz w jaki sposób mogę dokonać pomiaru wielkości całego tego taboretu, nie wychodząc poza ten malutki jego kawałek? Skorzystam ze słynnej metody Eratostenesa. Po pierwsze, zmierzę, jakie są długości naszych patyczków. Pierwszy z nich ma jakieś 6,1 cm długości, a drugi z nich ma 6,2. Im precyzyjniejsze pomiary, tym dokładniejszy będzie rozmiar całego mojego taboretu. Postaram się szybko zapisać te wielkości. Pierwszy z nich, zaznaczę sobie tutaj, ma 6,1, a drugi z nich ma 6,2 cm. Mam te dwa pomiary, na razie nie ruszyłem się z moją miarką poza ten obszar. Drugi pomiar, który muszę dokonać, to jak długi jest cień każdego z moich patyczków. Ustawię je tak, dla swojej wygody, żeby jeden miał cień bardzo krótki, a drugi cień dłuższy. I widzę, że pierwszy ma cień długości 1,5 cm, a drugi ma cień długości mniej więcej 6 cm. Weźcie pod uwagę, że cały czas z moją miarką nie ruszałem się poza tylko ten kawałek swojego taboretu. Tak wyglądają obecnie moje pomiary. Mam dwa patyczki, zaznaczone jakie są ich wysokości oraz zaznaczone jakie były długości cieni tych patyczków. Mogę teraz przerzucić te informacje do mojego specjalnie napisanego w tym celu kalkulatora. Znajdziecie do niego link w opisie poniżej. To jest właśnie kalkulator, z którego dzisiaj skorzystamy. Wpiszę tutaj nasze wysokości. Były to 6,1 cm dla jednego patyczka i długość cienia przy tym patyczku to było 1,5 cm. Drugi patyczek miał wysokość 6,2 cm i jego długość cienia to 5 cm. Został mi ostatni pomiar do dokonania, czyli odległość między dwoma patykami. To oczywiście bardzo prosty pomiar. Wystarczy zmierzyć, jak daleko od siebie są te dwa patyki. W moim przypadku 4,7 cm. Dodaję tę informację do mojego kalkulatora i jak widzicie, samemu pokaże mi zarówno jakie są kąty między tymi dwoma patykami, jaki jest promień mojego koła, jego średnica i obwód. I rzeczywiście, jeżeli uda się mi zmierzyć, jak duże jest moje koło, spróbuję zmierzyć je tutaj. Uwaga, to wychodzi mi o właśnie 20 parę centymetrów. No ale słuchajcie, udało mi się zmierzyć, jak duże jest to koło, mierząc tylko i wyłącznie na tym małym odcinku tego koła. W podobny sposób kiedyś Eratostenes spróbował zmierzyć całą naszą Ziemię. Zauważył, że o pewnej porze roku w jednym z miejsc na takim globusie, czyli w jednym z miejsc na naszej Ziemi, w Aleksandrii, dokładnie na północy Egiptu, gdyby w pionie stał postawiony taki patyk, czasami nazywa się go gnomon, musi stać dokładnie pionowo względem Ziemi, akurat w tym punkcie, to Nie rzucał on w ogóle cienia. Jednocześnie wiedział, że tego samego dnia, dokładnie w południe, 800 km na południe, w miejscu zwanym Asuan, inny patyk, który tam również stał pionowo, rzucał cień. W jaki sposób się to stało?
Zobaczcie, kiedy Słońce znajduje się w zenicie nad jedną z tych patyków, nad tym bardziej na północ, nad tym po lewej stronie, ten południowy, jak widzicie, rzuca długi cień. Z kolei gdybym przeniósł nasze światło na drugą stronę, to ten południowy, ten po prawej stronie przestaje rzucać cień, a ten północy cień rzuca. Dlaczego? Tak jak widzicie, między tymi dwoma patykami jest jakiś kąt. I korzystając z tego kąta oraz wiedząc, jaka jest odległość między tymi dwoma miejscami na kuli ziemskiej, Eratostenes był w stanie wyliczyć, jak duża musi być cała Ziemia. Na przykład, jeżeli ten kąt wyliczony przez Eratostenesa wynosił 7 stopni, mniej więcej 1/50 całego kąta pełnego, 800 km razy 50, czyli te brakujący obszar Ziemi, którego nigdy wcześniej nie widział, to 40 tysięcy kilometrów. I tak wyliczył, że obwód całej naszej Ziemi to 40 tysięcy kilometrów.
I nie pomylił się tak bardzo. Dzisiaj wiemy, że średni obwód całej naszej Ziemi to 40 041 km. Nie wyjeżdżając nigdy poza Egipt, poza naprawdę maciupki kawałek naszej Ziemi, tak mały, że jestem w stanie go przykryć tutaj jednym palcem, nie wyjeżdżając poza tą małą kropkę, był w stanie zmierzyć, jak duża jest cała nasza Ziemia. I to spróbujemy wspólnie zrobić również my. Pokażę Wam, jak się do tego zabierzemy. Niestety, ja jeszcze jestem w trakcie pełnej kwarantanny, nie jestem w stanie wychodzić na dwór. Pozwólcie, że pokażę Wam więc symulację tego, jak będzie wyglądało nasze mierzenie Ziemi. Wyobraźcie sobie, że mieszkacie w tym oto pięknym garażu zbudowanym dla mojego synka. I teraz Waszym zadaniem będzie wyjść z domu, znaleźć coś w okolicy, co bylibyście w stanie zmierzyć. Tu na przykład widać taki patyk, który <laughs> przygotowałem wcześniej. Możecie zmierzyć coś, co już znajdziecie na zewnątrz, a możecie zmierzyć coś, co przyniesiecie ze sobą. W pierwszej kolejności mierzycie, jak duże jest to coś. W tym przypadku widzimy, że jest to około 5,5 cm długości ma. A potem mierzymy, jak długi jest cień rzucany przez ten przedmiot. W tym przypadku widzimy, że jest to jakieś 11,5, 11,3 cm.
Notujecie te informacje, tak żeby ich przypadkiem gdzieś nie zapodziać. Jest to bardzo ważne z tego względu, że będziecie potem musieli wrzucić te wartości do kalkulatora. Najważniejsza sprawa to, żeby te pomiary były do wykorzystania przez nas wszystkich wspólnie, muszą być dokonane w tym samym momencie. Umówmy się więc na jeden moment, kiedy dokonujemy pomiaru. Niech będzie to godzina 12. Każdego dnia w ciągu najbliższych 2 tygodni. Ważne, żebyście dokonali pomiaru dokładnie o godzinie 12. I żeby nam się nie pomyliło, skorzystajmy z naszych zegarków. Więc dokładnie o godzinie 12 na zegarku wyciągacie miarkę, mierzycie coś na ziemi koło Was. Może to być słupek, może to być znak drogowy, możecie skorzystać z samych siebie. Znacie przecież swój własny wzrost, wystarczy, że zmierzycie długość cienia, który rzucacie na ziemię dokładnie o godzinie 12. Uwaga, uwaga! Przerywam nagranie, żeby przekazać Wam ważne ostrzeżenie. Słuchajcie, eksperyment, który Wam proponuję, wymaga tego, żebyśmy w niektórych przypadkach wyszli na dwór. Bardzo, bardzo chciałbym, żeby epidemia, w której obecnie jesteśmy, nie roznosiła się dalej. To oznacza, że musimy stosować się do wszystkich zaleceń rządowych, o których pewnie już wiecie teraz. W momencie, w którym oglądacie ten film, przeczytajcie, jakie są zasady wychodzenia na dwór, kiedy możecie wyjść, kiedy nie możecie i proszę zastosujcie się do nich. Niektórzy z Was być może mają tak fajnie ustawione okna czy balkony, że będziecie w stanie dokonać Waszych pomiarów z domu. W takim razie spróbujcie to zrobić właśnie w taki sposób. Jeżeli wychodzicie akurat do sklepu albo akurat jesteście w parku czy w lesie i wolno tam się teraz wybierać, możecie wziąć ze sobą miarkę i dokonać paru pomiarów. Myślę, że bez większego ryzyka dla kogokolwiek innego, skoro i tak już tam jesteście. Ale poza tym proszę Was, proszę, nie wychodźcie w miejsca, w których Wasza obecność mogłaby być zagrożeniem zarówno dla Was, jak i dla innych. Dobra, to lecimy dalej. Po powrocie do domu otwieracie laptopa, wchodzicie na stronę podaną w linku poniżej i wpisujecie do formularza, jakiego dokonaliście pomiaru. Jaka jest wysokość czegoś, co mierzyliście, jaka jest długość cienia i trzecia ważna rzecz, gdzie znajdujecie się obecnie na świecie. Możecie to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, w formularzu będzie miejsce na wypełnienie miasta, w którym się obecnie znajdujecie. Jeżeli jest to jednak miasto, które ma nazwy, które powtarzają się czasami, możecie też skorzystać z GPS-a. W jaki sposób znaleźć Waszą lokalizację w GPS-ie? Bardzo prosto. Wystarczy, że skorzystacie z telefonu. Po odpaleniu telefonu pewnie macie jakąś aplikację, która pokazuje mapy. Na telefonie iPhone może to być Apple Maps, na wszystkich telefonach może to być również Google Maps. Wystarczy wejść do tej aplikacji. Jeżeli macie aplikację na iPhone'a Apple Maps, trzeba kliknąć na niebieskie kółko, które znajduje się na samym środku, to jest Wasza lokalizacja. Poniżej pojawi się informacja o długości geograficznej i szerokości geograficznej. Skopiujcie ją do formularza przygotowanego dla Was. Jeżeli skorzystacie z kolei z Androida, nie ma problemu, możecie wejść też do Google Mapsa i gdzieś w okolicy miejsca, w którym jesteście, przycisnąć na dłużej, żeby pojawiła się czerwony pin. Po kliknięciu w tego pina poniżej pojawi się w nawiasie dwie wartości, na przykład 52 coś tam, 20 coś tam. Przepiszcie te dwie wartości, czyli właśnie długość i szerokość geograficzną do formularza. Na tej podstawie, po tym jak wszystkie te dane przerzucicie do formularza, umawiamy się, że codziennie możecie te informacje wrzucać, kiedy były pomiary zrobione, jaka jest długość cienia, jaka jest wysokość przedmiotu, który mierzyliście, jaka jest wasza pozycja, albo jakie to jest miasto, albo jaka jest wasza długość i szerokość geograficzna. Jak te wszystkie dane, jak prawdziwi badacze, eksperymentatorzy zbierzecie, przerzucicie je do tego formularza. Mam nadzieję, że w ciągu kilku tygodni, dzień po dniu nazbierają nam się setki takich pomiarów i cała Polska, mierząc razem, nie wyjeżdżając poza granice naszego kraju, postaramy się oszacować, jak duża jest nasza Ziemia. Informacje o tym, co nam wyszło z tego, zobaczycie już po majówce. Opublikowana będzie na tej samej stronie, na której znajdziecie formularz. Jeżeli będziecie chcieli, możecie zostawić też informację, jak się do Was odezwać, zostawić swojego maila i wyślę do Was wyniki naszych pomiarów w momencie, kiedy tylko będą już opracowane. Słuchajcie, to jest dla mnie niesamowity eksperyment, spróbować czegoś takiego, dokonać pomiaru całej Ziemi razem z Wami. Trzymam bardzo za nas wszystkich kciuki. Ja też zrobię pomiar w momencie, jak już tylko będę mógł wyjść z domu. Pamiętajcie, o 12.00 możecie próbować codziennie. Znajdźcie sobie coś wygodnego do mierzenia. Możecie wielokrotnie dodawać wasze pomiary, na przykład dzień po dniu, po dniu, po dniu, po dniu. I nie przejmujcie się, jeśli troszkę się pomylicie. Jeżeli tych pomiarów zbierzemy dużo z całego kraju, to wszystkie te błędy jakoś się uśrednią i na końcu pewnie znikną.